Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio kończyliśmy przed jeziorem, którego nazwy nie doczytałem. W każdym razie, tak, chodźmy dalej, bo tu mamy Cynthię. O, witam, dawno się nie widzieliśmy. Jak tam idzie wypełnianie Pokédexu? Przyszedłem troszeczkę pozwiedzać, no nie wiem, jakby folklor. No nie wiem, jakby historię o jeziorze albo coś. Aha, zbadać historię jeziora. A niestety wygląda na to, że nie jest teraz otwarte na... no, dla wszystkich. Słyszałeś kiedyś o dawnej kulturze? Mówi się, że na środku... Aha, że wewnątrz... No, jest wyspa na środku jeziora. W niej prawdopodobnie kryje się jakiś tajemniczy Pokemon. Nikt nie może wejść do tej jaskini poza tym Pokemonem. Wybacz, że tak zmieniłem temat, ale widziałeś może grupę Psyducków na ścieżce 210? Owszem, widziałem. No, dokładnie. Przy kafejce na ścieżce 210. Kawiarni, o. Tak, jest tam grupka Psyducków, które trzymają się za swoje głowy. W każdym razie powinieneś użyć tego lekarstwa na tych Psyduckach. Skoro pracujesz nad Pokédexem, no nie wiem, jakby ci się może przydać. No i dostaliśmy sekretny potion, czyli sekretne lekarstwo. <clears throat> Kiedy byłam młodsza, też zajmowałam się wypełnianiem Pokédexu. Mam nadzieję, że spotkasz każdy gatunek Pokemona. Mogę ci pomóc, jeśli chodzi o tego tajemniczego Pokemona, ale do zobaczenia później. Okej, w każdym razie tak, dostaliśmy Secret Potion, który umożliwi nam właśnie na swój sposób jakby <laughs> wyleczenie tych Psyducków, fantastyczne lekarstwo. W sumie nie możemy go użyć żadnych tych Pokemonów, no ale cóż. No i właśnie, tutaj przejść, nie, no właśnie nie możemy z przyczyn jakby ochrony czegoś. Dobra, w każdym razie jesteśmy też przed jeziorem, no i tutaj występują też chyba pewne nowe Pokemony, na które można by się skusić i spróbować je złapać. I gdzieś tu też jest jakiś ukryty przedmiot. <clears throat> Ale dobra, pierw Pokemony, które tu występują. No nie, no Bibarel nie jest niczym nowym. Także Staravia! I trzeba zdjąć ów Pokemona.
Albo ewentualnie zwiać, ale dobra, spróbujmy. Znaczy no w sumie Aerial Ace by wystarczył, ale już nie chciałem ryzykować. Chciałem ubić go jednym ciosem, więc Fly. Tak, to używa Water Gun, na szczęście nas nie trafia, bo jesteśmy w powietrzu, no i z powietrza Staravia, siup. No i dobra, pokonaliśmy Bibarela. No więc dostajemy troszkę expa. Natomiast nie wiem, czy tutaj dalej expić Staravia, czy może zmienić Pokemona, bo wróć, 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 jaki bag, jaki bag? Pokemony. No i tak, wszystkie mają poziom 33, więc możemy w sumie dalej expić Staravia. Dobra, gdzie jest ten przedmiot, który tak gdzieś tu mi... Dobra, gdzieś tu. Aha. Tu dokładnie. Okej, mam Max Ether. Max Ether jest to kolejny w sumie chyba nowy lek. Nie wiem, czy mieliśmy okazję go zdobyć. To jest taka lepsza wersja Ethera. On leczy nie o 10, tylko po prostu PP na max. Także tak on się prezentuje. To może za Etherem go damy. O. Okej, chodźmy dalej. Na tej ścieżce, tak jak wspomniałem, żyje parę chyba nowych stworków. Aczkolwiek nie jestem pewien, czy dokładnie w tym miejscu, ale w każdym razie na pewno na... O, oto jest jeden z nich, Girafarig! W sumie mieliśmy go okazję zobaczyć w walce z pewnym trenerem, natomiast jeszcze nie mieliśmy okazji Girafagiga złapać. No i tu mamy właśnie chyba nawet już niepowtarzalną okazję, żeby go złapać, bo nie wiem, czy będzie występował dalej. Zobaczmy, czy Quick Attack będzie w stanie go pokonać. Jeśli nie, to dobrze, będę w stanie go złapać. Miejmy nadzieję, że nie. O, połowę HP mu zabrało. Czyli tak stosunkowo niewiele. No dobra, teraz do walki z nim wyślę Spiritomb może. I spróbuję go uśpić i użyć Dream Eater. Girafarig na pewno będzie szybszy od Spiritomba, to jest więcej niż pewne, a natomiast żaden z jego ataków myślę nie będzie w stanie mi nic zrobić. Zarówno ataki psychiczne, jak i normalne nie działają na moim Pokemonie, więc mamy podwójną odporność. Duży plus. Tak, Psybeam również działa na Spiritombie. <clears throat> Więc jest całkiem ciekawie. No to tak. O, Water Love, zidentyfikował mnie, to już będzie mógł mnie uderzyć. O, skubany. Ja nie mogę go trafić. Dlaczegoż to? Ten z kolei używa Agility. Agility mocno zwiększy mu szybkość. W sumie taką ciekawostkę o tym ruchu można powiedzieć, że w Pokemon Platinum te tło, które podczas używania Agility było niebieskie, jest zielone i tylko w Pokemon Platinum. W nowszych wersjach Heart Gold Soul Silver znów jest niebieskie. To taka ciekawostka dotycząca tego ruchu. Natomiast tak, Dream Eater. Girafarig sobie śpi. On, nie wiem, chyba może być umiejętność Early Bird, która sprawia, że szybko się budzi. Także my używamy Dream Eatera. Tu na razie tekstu nie mogę przewinąć, bo rozwijam ładowarkę. Bo niestety już pojawiło się niebezpieczne czerwone światło. Dlatego trzeba się rozejrzeć za ładowareczką i wpiąć ją do prądu i wpiąć do konsoli. Dobra. Zdjęliśmy sen Girafagowi i tak zabrało niebezpiecznie dużo.
Ale już w sumie Girafik śpi, jest optymalna sytuacja do łapania. W sumie w Girafika rzucę chyba Great Balla, bo Girafik jest dość ciężki Pokemon, jeśli chodzi o złapanie. Myślę, że Great Ball powinien podołać mu, tym bardziej, że ma mało HP i śpi. No i się udało. Dobra, więc dane o Girafiku zostają dodane do Pokédexu i jak się nie trudno domyśleć, jest to Pokemon długa szyja, tak jakby trochę żyrafa. Jest to właśnie dosyć ciekawe połączenie normalno-psychiczne, co daje mu całkowitą odporność na ataki typu duch. Więc takie nie najgorsze nawet. Tak, jego ogon ma również mały mózg. Gryzie, by odstraszyć przeciwników, którzy próbują zakraść się do tego Pokemona od tyłu. Także dość ciekawy Pokemon, dwugłowy w pewnym sensie. <clears throat> No okej, czyli złapaliśmy w sumie jednego Pokemona, którym zależało mi na tej ścieżce. A oczywiście to nie jest koniec nowych Pokemonów. I nie koniec trenerów, bo tu też jest ich całkiem sporo na ścieżce właśnie 214. No okej, więc walczmy może z nimi. Do mojej kolekcji. Będę walczył z ludźmi, których wiem, że nie pokonam. Tak robią kolekcjonerzy. Dziwny gościu w każdym razie. No dobra, skoro chce z nami walczyć, to niech nie odbierajmy mu tej przyjemności i z nim powalczmy, więc kolekcjoner Douglas walczy do walki Roselia. W sumie średnio dobry start, bo Staravia, kurczę, nie chciałbym mu wbijać EV do specataku. No ale cóż, wpadło jak wpadło. Nie opłaca mi się teraz zmieniać na Prinplapa, mojego jedynego specatakera, więc no niestety muszę Staravia wykończyć. Ale w sumie EV można niepotrzebne zredukować odpowiednimi jagodami. Niektóre jagody właśnie dodają szczęścia Pokemonom, ale za to odbierają 10 punktów EV. Także zbędne EV można ująć, w razie czego. No i kolejne Roselia. Na kolejne Roselia to ja już wyślę może jednak Prinplapa. Tylko jest spore właśnie ryzyko, póki Prinplap nie ewoluuje, jest właśnie dość ryzykowne wysłanie go przeciwko Pokemonom trawiastym, bo jego później ewolucja jest już typu wodno-stalowego, a typ stalowy ma z kolei odporność na bardzo dużo typów, w tym właśnie typ trawiasty. <clears throat> No ale dobra, znaczy Peck, no bo w sumie Bubble Beam nie zdziałaby chyba tak dużo. A z kolei Peck, wow, zdziałało bardzo dużo. No i Roselia używa Leech Seed. No to będzie stopniowo co turę <laughs> podbierało mi HP. No ale cóż. No w sumie tutaj na dobitkę chyba Metal Claw by wystarczył, chociaż może lepiej nie ryzykujmy, dziobnijmy jeszcze raz.
Dobra, więc wykończamy Rozelkę. Chyba ten Roselia nie miał Poison Pointa. Jedno szczęście, no bo może i miał, ale się nie nadziałem na niego. Dobra, i kolejnym Pokemonem gościa jest kolejna Roselia. No i w sumie muszę pozostać. Niestety Leech będzie mi stopniowo odbierał HP. No nieszczęście moje. No dobra, więc kolejny pack. Byle nie Mega Drain, a będzie dobrze. No, prawie wykończyliśmy tego Roselię też. No Shelby mnie troszeczkę podciągnie. Tak nawet całkiem ładnie, z 4 HP, no. Ale... O nie, Mega Drain! Serio? No to zaboli to dość ostro i do tego jeszcze ten Leech Seed. Ach! Byle nie pociągnął Roseli tak... A nie, nie pociągnie, to już luz. Spodziewałem się troszkę większych obrażeń, no ale jednak różnica poziomów robi swoje. Bo tak naprawdę nasz Pokémon jest prawie gdzieś, no 9 poziomów wyżej. No i tutaj już Peck raczej będzie w stanie dokończyć dzieła. Kolejny. Także udało nam się pokonać Roselię. No i dobra. Roselię jest warto rozwalić, bo dostajemy 2 EV aż do spec ataku, co jest całkiem sporo. Maksymalnie za jednego Pokemona możemy dostać 3 EV do jednej lub nawet do kilku statystyk. To nie jest powiedziane, że wszystkie Pokemony dają do statystyki jednej. Powinieneś... Nie wiem, jakby... No dobra, mniejsza z tym. Okej, w każdym razie pokonaliśmy gościa, no i w sumie na tej ścieżce też będziemy mogli złapać pewnego nowego Pokemona, którego nie mamy. Ale tak, zerkniemy tylko, czy nasze Pokemony nie mają żadnych przedmiotów. Nie, tu już widzimy, że coś można zebrać, ale pierw dziki Pokemon. Ciekaw jestem, cóż to za Pokemon będzie. I jest to Ponyta. W sumie Ponyta nie jest dla mnie najmniejszym problemem, także raz, dwa ją rozwalę. Na tej ścieżce żyje jeszcze wyższa forma Geodude'a, którą też fajnie byłoby złapać, bo znaczy, będzie się przejawiać ona dość często, ale z kolei tutaj będzie najbardziej optymalny poziom do łapania tego Pokemona. <clears throat> Czyli Aerial Ace i wow, Ponyta była w stanie to przetrwać, używa na mnie Growl, jedno szczęście, że nie atakuje. I to w sumie ja bez problemu teraz dokończę Quick Attackiem, no i po Ponicie. Także jest dobrze. I tak. Rozwaliśmy jednego trenera. No i tu też mamy przedmiot, jakim jest Max Potion. Max Potion jest to już najlepszy potion, jaki tylko jest. Bo Hyper Potion daje 200 HP, z kolei Max Potion no leczy HP do pełna. No i w sumie też jakiś potion tu gdzieś na dole się uchował. No to już go sobie dam na samą górę.
No, porządek musi być, prawda? No bo tu tak, mamy Revive, leki, no w sumie PP Up mamy. Też jest dość ciekawy przedmiot, no ale okej. Jeszcze zerkniemy, czy tam nie ma przypadkiem jakichś ukrytych przedmiotów, no i ewentualnie rozejrzymy się za właśnie tym oto Pokemonem, jakim jest Graveler. Graveler jest wyższą formą Geodude'a. No i jest to jeden właśnie z Pokemonów, które też ewoluują przez wymianę, więc warto by było go zdobyć. No i sobie do walki z Gravelerem Staravia nie jest najlepszym wyborem, ja myślę do walki z Spiritomb, ze względu na to, że ma dosyć dobre defy i ewentualnie ten Pokemon może poznać ruch Self-Destruct, czyli samozniszczenie, czyli Pokemon po prostu wybucha, raniąc tym przeciwników. Oby tego nie użył. Użył! Ale jedno szczęście, że właśnie na Spiritomb, czyli Pokemonie typu duch, ten atak nie robi nic. <laughs> Podobnie jak Explosion, to jest trochę mocniejsza wersja tego ataku. Czyli Graveler się zdetonował i sam się zniszczył. Zniszczyła w sumie, bo to była ona. Dobra, jakieś ukryte itemki. W każdym razie wiem, że tu jest, widzimy drzewko, ale przedmiotów żadnych ukrytych tutaj nie ma. I w sumie tą ścieżkę można przejść na dwa sposoby. Jedna to jest droga nafaszerowana trenerami, druga trochę nafaszerowana mniej tymi trenerami, ale tam trzeba mieć Rock Smasha. Dobra, Staravia! Lecisz. Teraz wiemy, że Aerial Ace nie wykończy Ponity jednym uderzeniem, to może nawet i będę rozwalał ich na dwa quick ataki. Bo quick attack zabierze raczej mniej niż pół, znaczy no mniej, no może nie mniej, ale no gdzieś koło równej połowy. No to będę musiał dobić Aerial Ace'em dla pewności. Czyli Aerial Ace tutaj na pewno też by dużo więcej nie zabrał. Choć ze stabem mamy, no 20 jest tylko różnicy, bo zarówno na jeden atak, jak i na drugi mamy stab. Dobra, w każdym razie tak, ścieżka 214 Lake of Valor na dole. No i tu też mamy przedmiot kolejny i tu widzicie, jest mnóstwo trenerów, naprawdę. Jest trawa wysoka i jeszcze trawa wyższa. Także dość ciekawe miejsce. Dobra, Staravia. W sumie combo Staravia Spiritomb jest dość dobre, bo najpierw Staravia obniżę mu atak, a z kolei przy ewentualnym Self-Destruct Spiritomb nie ucierpi w ogóle. Jedyne, co mi może zrobić Graveler, to Magmonituda. Ale fajnie byłoby ją złapać, naprawdę. I też nie opłaca się Graveler atakować atakiem specjalnym. Wow, jeszcze rollout, zapomniałem o tym. Ale ma obniżony atak, więc za dużo mi to nie robi, bo mam też dobry def. To w tej sytuacji dobrze by było uśpić Graveler, bo wtedy nie będzie kontynuowała swojego rollouta. I teraz zasadnicze pytanie, czy Dream Eater wykończy Graveler, czy też nie. Spec Def ma dość niski, także no nie wiem, jak to będzie. Z kolei Fate tak będzie działał normalnie, ale dobra, zaryzykuję Dream Eatera. Miejmy nadzieję, że to nie wystarczy, aby pokonać Graveler. W ma poziom 24, więc może to przetrzyma.
Dobrze. W sumie mamy dość optymalne nawet HP do łapania. Jak się nie obudzi, a się obudzi? Nie no. Self-destruct. Właśnie dlatego ciężko takie złapać Graveler. Bo się po prostu detonują. Tu dobrym rozwiązaniem byłby Quick Ball, który działa tym, znaczy no Quick Ball ogółem. Czy nie wiem, czy mieliśmy okazję spotkać się z takim Pokeballem, czy też nie. Już nie pamiętam, naprawdę. Mamy Quick Balla? Mamy Quick Balla i to 10. O. To w sumie można by zaryzykować próbę łapania Quick Ballem. O, i znaleźliśmy Big Root. Big Root, czyli duży korzeń, i to przedmiot leczący z kolei. Leczący właśnie. No i Big Root. Mieliśmy już go? Nie. Albo przedmiot leczący, czy może nie leczący? Zaraz zobaczymy. Czy nie? Aha. <clears throat> Ten przedmiot zwiększa siłę ataków kradnących HP. Nie wiem do końca, czy to jak się ma do Leech Seeda, ale w przypadku na przykład takiego Giga Draina, czy nawet Leech Life'a. Aha, to już wiemy, co to robi, okej. Już wiemy, co to robi. Dobra, to ja go dam do przedmiotów używanych przy Pokemonach w czasie walki. A gdzie ja takowe mam? A chociażby tu. Dobra. Chociaż nie, tam niżej one są. Okej, ja lubię tutaj mieć wszystko ładnie poukładane. Także Spooky Plate, no może być przy Clean Stacku. I jeszcze gdzieś tu jest Super Repel, ale Super Repel może niech będzie i na samym dole, dobra. No i tak, rozejrzymy się, nie ma jakichś ukrytych przedmiotów, tam coś było. O, i w sumie już widzę, gdzie to jest, na tej skale chyba gdzieś. No dobra, to może zaczniemy zwiedzanie od tej strony ze skałami. I też mamy w sumie trenera. Oj, na tej ścieżce trener to będzie nie jeden. A, dobra, tu gdzieś kabel troszeczkę uciekł, ojej. Dobra. Podróżowałem przez cały świat w poszukiwaniu historii, tajemnic. Przez to się nieźle wzmocniłem. Zobaczymy. Więc tak, Maniak Ruin imieniem Hunter chce mi walczyć i wysłał walki Sheldona. No właśnie, Sheldon jest to Pokémon kamienno-stalowy, także Staravia nie jest dobrym wyborem w żadnym wypadku na tego Pokemona póki co. Później jego wyższa forma Staravia będzie chciał poznać atak Close Combat typu walczącego i ten atak będzie wręcz idealny. I w sumie walczący Pokémon będzie idealny do tej walki, no ponieważ przeciwnik ma podwójną słabość do właśnie walki, jak i ziemi zarazem. Dobra, Swagger! Serio? No to Swagger troszeczkę niebezpiecznym ruchem jest, bo mocno wzmocnimy atak. Jeżeli ja teraz bym siebie uderzył, to zabiorę sobie naprawdę ogrom HP. Dobra, błagam cię, Machamp, uderz, ale przeciwnika. Dobrze! Także Rock Smash z wzmocnionym atakiem na pewno wykończy Sheldon.
Okej. Także udało nam się rozwalić gościa. W sumie miał tylko jednego Pokemona. No tak, podzielone expa. Skromne, bo skromne, ale zawsze. Co poniżające. No i bez przesady. A właśnie, tu był gdzieś przedmiot swoją drogą. Tylko gdzie on jest? Czy może w tej trawie? Tak, w tej trawie. No to cóż, musimy przejść się przez to wielkie trawsko tutaj i natknąć się na kolejnego gościa, który chce mi walczyć. Aby znaleźć ulubiony gatunek albo ulubionego Pokemona, będę przemierzał wschód, zachód, wszystkie kierunki. No dobra. W sumie ja też niekiedy szukam Pokemonów tu i ówdzie, ale tym dokładniejszym poszukiwaniem zajmiemy się dopiero, myślę, jak pod koniec gry, jak będziemy uzupełniali Pokédex. No i dobra, Buizel kontra Staravia. To w sumie jeden Aerial Ace i po sprawie. Buizel ma dość słaby def, także padnie od razu, myślę. I też tak się dzieje. Natomiast tak, 330 punktów expa, no to starcza mi na poziom 34. Także do kolejnego Pokemona będę mógł już zrobić zmianę. Kolejny Pokemon będzie kolejny Buizel. No jak kolejny Buizel, to ja może wyślę... A nie wiem, idź Machamp. Po kolei lecimy. Machamp może być wolniejszy niż Buizel, ale miejmy nadzieję, że może Quick Claw zadziała. Albo jednak <laughs> będzie miał wyższą statystykę szybkości. No, w każdym razie kolejny Buizel, poziom 21. No to Karate Chop. Jednak Machamp jest szybszy, wow. No w końcu mam 12 poziomów przewagi, jakby nie było. Choć jednak... No... Buizel jest Pokemonem dość szybkim. No i ostatnim Pokemonem gościa jest trzeci Buizel. A poprzedni kolektor chyba też miał trzy takie same Pokemony, tylko już... Ach, dobrze, że skleroza nie boli, bo nie pamiętam jakie. O, i ten Buizel już jest szybszy, no poziom 24. Ale użył Pursuit, który zabrał mi aż 2 HP. No nieefektywny atak. No i dobra. Tym oto sposobem kosimy ostatniego Buizla i też kolekcjonera, którego imienia też nie pamiętam. Masakra. Jamal. O, nawet tego nie przeczytałem chyba. Ale to moje ulubione Pokemony. Otóż, ojej, Staravia ewoluuje. Tak jest, teraz Staravia staje się prawdziwym wymiataczem, przepotężnym Pokemonem. Jakim będzie, zaraz się dowiemy. Zaraz poznamy jego imię.
Oto to wielkie ptaszysko, a imię jego to Staraptor. No i tak, Staraptor po ewolucji będzie próbował właśnie poznać atak typu walczącego, jakim jest Close Combat. I Close Combat jest to bardzo silny atak typu walczącego o sile aż 120 i ja go w sumie dam chyba zamiast Double Team. No bo na dobrą sprawę, na co mi Double Team? I tego praktycznie nie używałem. A Close Combat się przyda na chociażby właśnie takie Pokemony kamienne czy stalowe. No i dobra, kolejny Pokemon, jaki będę wysyłał do walki, będzie tym razem Spiritomb. Będziemy próbowali złapać Gravelera w tej gdzieś trawie. No i tu gdzieś widać, że no po prostu widać, gdzie ten przedmiot ukryty się kryje. No i Geodude. Geodude mnie nie interesuje. Spiritomb. Dobra, więc z tej walki uciekniemy może. To strata czasu, Geodude. No dobra, i tuż przed nami kryje się Tiny Mushroom, czyli mały grzybek. Ale dobra, naprawdę nie ma tu nic więcej. No cóż, widać, nie? Także chodźmy dalej. Zresztą jak tam czasowo stoimy, mam już 23 minuty. Oj, Stanky. Stanky również właśnie występuje na tej ów ścieżynce. Tylko na takiego za bardzo nie mam żadnego ataku, więc <laughs> muszę zwiać. No właśnie, Spiritomb nie ma nic na Pokemony mroczne. Wow, nie mogę uciec! Błagam, tylko nie użyj Fury Swipes. Może być. No czemu nie mogę uciec? Dajcie spokój. Toxic, wow. Szczęście, że nie trafił. No naprawdę. Przez to nie mogę uciec, bo ten Pokemon jest kurde szybszy. Dobra, udało się. To jednak Spiritomb nie było najlepszym wyborem na początek. Dobra. Tu są jakieś ukryte przedmioty. No tam coś jest. Tam dalej, tam dalej. Chyba na dole. Widać już chyba nawet gdzie. No i tu też mamy kolejnego maniaka ruin. Ach, to strasznie dziwne. To przeczucie, które mam. Pokażę ci, o co chodzi w walce Pokemon. Albo w walce Pokemonami, jakie znalazłem. No okej. <laughs> Także walka z kolejnym Ruin Maniakiem Brianem. No i ten zasad walki Cranidosa. No sobie z Cranidosem poradzę sobie bez większego problemu i że Spiritomb. No i tak, miejmy nadzieję, że to będzie mnie próbował zaatakować. Sucker Punch. Nie atakuje jednak. Używa Scary Face. Mocno mi obniża szybkość, a i tak chyba Spiritomb była wolniejsza. Chociaż nie wiem. Dobra, próbujmy jednak Feint Attack. Wow, Pursuit. To zadziała normalnie. Choć tak naprawdę Cranidos ma dość przyzwoity atak, także.
Także coś tam wzięło. A jak zadziała Feint Attack? No Feint Attack zabrał wszystko. Wow, Cranidos jednak nie ma aż tak dobrego defa. A, także udało nam się go rozwalić bez większego problemu. No i kolejny Pokemon gościa jest Geodude. Może się zdetonuje? <laughs> Choć raczej bym na to nie liczył. Poziom 22. Wow, Spiritomb mimo o połowę obniżonej szybkości jest szybsza niż Geodude. No w sumie 11 leveli różnicy, a Geodude też do szybkich Pokemonów nie należy. No więc udało nam się go rozwalić. No i kolejnym, ostatnim Pokemonem gościa będzie Bronzor. Byle nie użył hipnozy, będzie dobrze. No okej, ostatni Sucker Punch. Kurde, nie użyję ataku, użyję Confuse Ray. To jest chyba nawet gorsze niż hipnoza. O, sześty. Dobra, w tej sytuacji będę musiał chyba dalej ryzykować Feint Attackiem. Ale co ciekawe, mimo to jestem wciąż szybszy. Wow. No i hipnoza. Zaczyna się. <laughs> Jedno szczęście, że nie trafią Impression. O, nie będę mógł używać hipnozy. Wygląda, że mamy dość równe statystyki szybkości w takim razie, skoro zarówno on, albo ja, albo on uderzam jako pierwszy, no. Dobra, w każdym razie udało nam się rozwalić Bronzora. Dość irytujący Pokemon. No i dobra, podnieśmy Briana. Nie mogę wygrać Pokemonami. Nie wiem, z którymi jakby nie wiem. No trudno powiedzieć. W każdym razie, dobra, tu też mamy skały, które możemy rozwalić i ominąć spory kawał wysokiej trawy. Machamp, działaj. No i dobra. W tej trawie chyba niczego nie ma, ale tu mam dość ciekawą jaskinię w sumie, w której będziemy mogli złapać dość ciekawy gatunek Pokemona. Ale w sumie chyba tym miejscem, no i pozostałą częścią ścieżki zajmiemy się w kolejnym odcinku, bo już mamy prawie 27 minut, także do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. To cześć! Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.